Siemano! Niedziela jest. Jadę na szybko akcję w pszenicę. Zobaczę na tym najgorszym kawałeczku pszenicy, czy już można dawać stabilan. Bo ja stabilanem pryskam. Z odżywkami. Także to będzie moment. Nic nie ma? Ciepło dzisiaj można? A to będzie 5 minut drogi, ale to już nagrywam całością. Jak komuś tam się nie podoba, to można przewinąć. Miarki nie wziąłem, cholera. Także no, jedziemy powoli. Maseczka jest dobra. W razie draki. A jakieś 3 km tam to będzie moment zaraz. Trzeba było zegary nakryć, to bym szybciej jechał. <laughs> Kurwa. Sklep otwarty, trzeba sobie gdzieś ze mną piwo kupić jeszcze, później dżugnąć. Wziąłem nożyk. No sobie wezmę pęd pszenicy, przekroję go wzdłuż, zobaczymy, czy jak ma powyżej, o, jak ma powyżej centymetra, no to można walić oprysk, nie? Tam to jest najgorsze pole, nie wiem co, jemu coś brakuje, chyba wapna. Albo trzeba z tego zrobić próbkę ziemi, gleby. A nie daj pan tę kartkę. Kurwa. Mandatu nie dostał. Prędkość, no dobra. Ogień. Dobra, skręcamy. <laughs> I bokiem, kurwa. Szkoda łapon. Porobiłem wszystkie zawieszenia w tym samochodzie, teraz to już tak nie ma co świrować, te kontrolki trzeba pogasić. <clears throat> Czujnik ABS-u trzeba zmienić. No płynu nie ma, to się ten samochód świeci i to światło tak jakby hamulca nie ma. Nie wiem, co się stało. Czy to jest wina, kurwa, żarówki jakaś? Hamulec świeci, a tu świeci, że ten. Jeszcze może być coś, bo zmieniany był przewód hamulcowy. Właśnie w tamtym kole. W tylnym prawym kole. I od tamtej pory po wduszeniu hamulca ta kontrolka się świeci czerwono, nie? Kurwa, nie wiem, co to jest. Mnie tam to nie przeszkadza. <laughs> No.
Ciepło dzisiaj, cholera, no. Ale w polu chyba będzie wiało, bo tam taki jest odsłonięty jest ten teren, nie? Nie ma drzew tam, co ja teraz jadę. Tam jest hektar pola. A gdzieś jest taki pokład ziemi, że słabo się tam rodzi, no. Chociaż rzepak był ładny 2 lata temu. Tam było ponad 4 tony. 400 było. Jeszcze w życiu nie miałem takiego rzepaku, chociaż nie dbało się kiedyś o rzepak, nie? Teraz bardziej się dba niż kiedyś, nie? No ale co z tego, jeszcze robaka nie pryskałem, bo w ogóle nie ma robaka. I dzisiaj się przejdę, może będzie już nalot tego robaka, tego słodyszka, nie? Chowacza też nie było. No postawiłem tam to wiadro żółte, nie? Dobra, to zwolnimy sobie troszkę. Światło można gasić. Kurwa, zakurzymy tam facetowi trochę, ale będziemy wracać, będziemy powolutku jechać. No, także to już jesteśmy niedaleko. Może się kurwa za nami. Taki filmik na niedzielę dzisiaj nagram, szybki, nie wiem. No w sumie można powiedzieć, że związany trochę z rolnictwem, przecież jadę w pole zobaczyć samochodem, ale co prawda samochód też może służyć do rolnictwa, czy się jakoś przemieszczać, nie? No, ważne, że ta zwolnica już będzie jedna zrobiona. Teraz kolej na rozkręcanie tamtego. No szybka skrzynia, szybką skrzynię trzeba zrobić. To szybką skrzynię to bardziej niż ten wzmacniacz, ale wzmacniacz też pewnie się zrobi. Trzeba zrobić go. Koszt będzie duży, kurwa, bo tam fachowce pospawały. <laughs> No to jak mikropompka poszła, czy ten dekiel taki tam, co tam tego, nie wiem jak on się nazywa, ten dekiel obudowy, czy tego, nie, dekiel wzmacniacza czy coś, to przez niego idzie ciśnienie. Się wyciera, to się kupuje, kurwa, nie się zaspawuje. To barany, no kurwa, te handlarze jebane to tylko aby kurwa tego, pieniądz wziąć i chuj już. O, jesteśmy na miejscu. O kurwa, coś troszkę urosło od tamtej pory. Dobra, niech sobie muzyka gra. Gdzie mój nożyk? Fajnie. Nie jest. No tak myślałem, że to będzie wiało. Czego to tak te? Czy to znaki jak pryskać? Czy jakiś odstraszacz? No patrz to się, no. To jest najgorsza pszenica. Jeszcze jeden taki kawałek jest kiepski. Bierze ten rzepak czy nie bierze? Bierze go, bo to było pryskane aksjalem, ale to już kurde będzie. Ze 3 niedzieli? Nie, ze dwie może. Dobra, którą to sobie wziąć teraz pszenicę taką. A tutaj weźmiemy sobie pierwszą. Pierwszą czy tam drugą lepszą. Kępkę. Zobaczymy, co to jest. Ten siarczan magnezu kurwa nie dany jeszcze na to pole, a szkoda. Może im wcześniej, tym lepiej, nie? Jak to będzie, pany? Główny pęd, panie, szukaj pan.
Na czym to przecież? Na oponie? <laughs> Kurde. Ale robimy operację tej roślince. Kurde, panie, jak pan to robisz? Dobra. Powiedzmy, że tak. No i stąd tutaj widać kolanko. No już bym powiedział, że to kurde można... Zobaczymy na drugim. Na drugiej roślince znaczy się, nie? Tam, ta, da, da. Może ja mam zły sposób na sprawdzanie tego. Jak gadacie? Oglądający. Kurwa, żebym to trochę źle przekroił, ale... No, centymetra nie ma, ale 8 mm jest. Także to kurwa w taką pogodę, w taką temperaturę to moment będzie rosło. Nieźle. Czy to się rozrosło w ciągu paru dni? No się da te odżywki. W poniedziałek to będę pryskał. Zresztą jak będzie wiatr, no to co? A, rzepak, kurwa. Ale to co to rzepakowi zrobi się antywylegaczem? No w sumie kiedyś sąsiad pryskał też antywylegacz, to niektóre kurwa rzepaki to strasznie karłowate były. A takie sztywne kurwa, że można było nogę podrzeć i podrapać. No dzisiaj wiatr w tę stronę to trochę lipa, nie? Ale antywylegacz to tam. Zrobi mu to, zaszkodzi mu, to czemu nie się. Tam są porzeczki. Dobra. Jedziemy kurwa z powrotem. Nie będę nagrywał, <clears throat> ale zrobię objazd. Zrobię objazd, kurde, praktycznie wszystkich pól zaraz. No. Rzepaki objadę, zobaczę, czy ten robak jest, nie? Dzisiaj pana Bardowskiego oglądałem, tam coś też tłumaczył o tym rzepaku. To widziałem, chodzi i strzepuje te robaki w miskę, nie? Czy coś wypadnie, <laughs> kurde, no ale w każdy sposób dobry. Także, jak mówię, jeszcze od robaka nie pryskane. Ale to musowo monitorować, bo będzie nalot i lipa, nie? A chodzę w rzepak codziennie praktycznie. Ktoś mi powie, o, robak był. No nie widziałem tego robaka w tym, nie? Zimno było, dopiero ciepło, od dzisiaj może być. Ale będzie wiedzieć. Dobra.
Idziemy się to zawrócimy pana. Może nie będzie zły. Poszedł bokiem. Tutaj ma pan drogę ujeżdżoną, to mu się przecież samochodem nic nie stanie w tych porzeczkach, nie? On tu kosi kombajnem, to ktoś pytał. Tyle porzeczek zerwać, panie, kurwa, to do końca życia. Nie. Kombajnem szybko idzie. Robiłem kiedyś. Pomagałem takiemu facetowi, kolega taty. Chory był, trzeba było pomóc. No. 2 dni przychodziłem na kombajn, tam siedziałem. To fajna robota, tylko trzeba skrzynki podstawiać i tam liście wybierać, nie? No to maszyna, to nie człowiek, że kurwa elegancko pozrywa, ale zakurzyło. Dobra. Jeszcze raz zerknij, rzucimy okiem na tą pszenicę. Nie wiem, czy jest taka różnica tutaj u sąsiada tego za miedzy? Może trochę zieleńsza. Chociaż ja wiem. Tak miejscami to się zieleni. Wapna brak na gwałt na tym polu. To będzie z tira sypane już. Może i z Big Baga od razu pierdolnie się jeszcze. To zawsze skrzyp rósł, a skrzyp jest chyba tym wyznacznikiem no, kwaśnej gleby. Tak nas przynajmniej uczyli na studiach, nie? Bo kończyłem studia rolnicze, to tam trochę człowiek liznął wiedzy, ale żeby to wszystko pamiętać teraz, to co było wszystko, nie? Połowa to było pierdół takich nieprzydatnych, no ale... Rzepak. Może też robak siedzi tak w brzegu. Niektóre sobie się u mnie trzeba... Pokuliły się, cholera. Nie widać, ale tutaj... Znaczy widać, no nie widać, no. Ten rolnik to dobry rolnik, on dba o to wszystko. Niego, że robaka nie będzie, chyba że naleciał dzisiaj gdzie. No, największy gospodarz praktycznie na okolice tutaj. I fajny facet. <laughs> Znam go osobiście, to... By wszyscy tacy byli. No. Dobra. A tutaj kolega ze szkolnych lat sobie posiał, posadził wiklinę. Można, można. Ten pomysł z siewem tej wikliny wziął od swojej żony, że tak powiem, od rodziców w sumie, bo ta żona jego pochodzi z takich stron, tam, gdzie tam dużo ludzi tego właśnie, plantatorów jest dużo wikliny, nie? No dobra, kurde, nie będziemy tego. Także miłego oglądania. A ja też objadę parę pól. Kamerujesz? <laughs> Kameruj tam, dobra. Taki niedzielny, krótki odcineczek. A w poniedziałek ruszamy z tym traktorem, nie? Tu ma pszenica kuźwa jakaś, ale zielona, gęsta. Tamta moja taka nie za bardzo gęsta była, nie?
Ale coś ruszyła, coś ruszyła, dobrze będzie. Będziesz pan zadowolony. To już drugi rok w sumie pszenica jest, nie? Nie jadę szybko, żeby tutaj... No tu ludzie mieszkają, nie? Żebym, kurwa, no ale co zrobisz, no? Kurzy się, jadę jedynką, nie? Także kurde. Jakieś perfumy stare, Boże. To wiatr taki wieje w ogóle. To nie znaczy, że to ode mnie się to robi taki ten. No tutaj rośnie pewnie ten. Kukurydzę sobie pan posadził. No. Tam samotne drzewo. Także lecimy sobie. I co to jakiś disco polo mi tu gra? Smęty. O, takie coś mogę słuchać. Także taki odcinek. Wczoraj się zrobiłem ten podnośnik taki jeszcze nieskończony, trzeba jeszcze zrobić z drugiej strony taki też coś, żeby podnieść, bo tutaj jeszcze go przewróci. Musi być chociaż ja wiem. Tak, nie może być jeden wózek. Ten wózek jest jeżdżący, jeden powinien być taki na stałe zamontowany, nie? No to tak trzeba będzie zrobić na końcu jakieś coś. Patrzyłem dzisiaj, nie jest drogo kupić jakiś taki dwutonowy, załóżmy, lewarek, nie? Tam wpierdolić w środek. Od razu mogłem tam zrobić, nie pomyślałem. To by było w środeczku elegancko. <clears throat> Dobrze będzie, panie. Pewnie, że będzie dobrze. <clears throat> No. Spalanie gazu to ten samochód ma w granicach do 11, więcej jak 11 nie pali. Znaczy, w trasie spali. Jak jechałem po pół, to mi spalił 11,3 może, ale z przyczepką, nie? No pusto to on pali. Niedużo. Znaczy niedużo, gazu w sensie, 10 litrów, nie?
Sudden I hear voices.
Nie trzeba mu deptać. Piątkę wkładasz, o, przy 40 i on sobie leci.
No one there.
A jak ktoś pierdzieli, że BMW, będziesz miał wydatki, to kurwa nie miał BMW wcale w życiu. Kup se, chłopie, kurwa, zobacz jaka to fura. No są wydatki, ale jak zrobisz, to jeździsz, nie? Ja tam nie narzekam. Narzekam tylko, że nie jest 3-litrowy silnik, tylko 2,5. Jakby to pierdolnęło, nie daj Boże, w silniku 3-litrowy zaraz założony. Benzyniak. Kurwa, inaczej lepszego samochodu. A, mały pisk zrobię tu. Jedynka.
Poszedł! Nie zwalniamy. <laughs> Stary i głupi, <laughs> kurwa. Dobra. Także życzę wszystkim miłej niedzieli, pozdrawiam. Kurde, to dwa filmy dzisiaj wrzucę. Tamten film, co poprzedni, co był przed tym, co teraz go wrzucę, niby nie wiem, czy wrzucę, jeszcze zobaczę, co tam, jak ten materiał będzie wyglądał. No to całą noc się, kurde, przerabiał, obrabiał. Tylko nagrywałem teraz w 30 klatkach, nie? I ten też jest w 30 klatkach. Czy ktoś widzi jakąś różnicę? Bo wcześniej nagrywałem w 60, nie? Także tak to, proszę Państwa, wygląda. Cześć. Dobra. Kończymy. Pozdrawiam wszystkich. I czy dobry mam sposób z tą pszenicą, niech ktoś tam się wypowie. Może ktoś ma lepszy, to może tego, zawsze człowiek trochę się czegoś dowie, nie? Dobra, to na razie już, no nie będziemy przedłużali. Cześć.